Czas powitać naszego eksperta Rafała Kochanowskiego z firmy Transekspert. Pytanie mamy od widza. Pan Krystian z Otwocka pyta, czy muszę zmienić tachograf w swoim samochodzie od nowego roku, gdy tylko świadczę usługi pomocy drogowej? Rafał, jak to jest?
Tak, jeżeli to będą oczywiście przejazdy z przekroczeniem granicy Polski, mhm. to dokładnie ten pojazd musi być wyposażony w tachograf inteligentny drugiej generacji. Bezwzględnie. Po prostu każdy pojazd, który, który podlega obowiązkowi posiadania tachografu, rejestracji czasu, czasu pracy i będzie on zarejestrowany w Polsce i znajdzie się poza granicami Polski, ma mieć wtedy tachograf inteligentny drugiej generacji. Tak ten przepis brzmi.
Dzięki, Rafał, za odpowiedź.
Sponsorem programu jest Orlen Oil, producent oleju silnikowego Max Expert.